Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj znowu odwiedzimy LEGO City. Przed Wami zestaw Ulica Handlowa. 533 klocki za 309 zł i 99 groszy boli. No ale okej, mamy tutaj płyty uliczne, więc możemy sobie budować miasto, ale nadal uważam, że jest to drogo. Zdecydowanie lepsza cena w Alto, no ale kurczę, czy ten zestaw jest naprawdę wart swojej ceny? Nieważne, czy katalogowej, czy nieco niższej. Za chwilę oczywiście będziemy się zastanawiać, no bo mamy tutaj dwa takie niewielkie sklepiki. Mamy sklep sportowy, mamy też piekarnię, mamy tutaj też takie miniaturowe miejsce na piknik. Dodatkowo pojawiają się dwa samochody, jeden osobowy w takim sportowym charakterze, no a tutaj mamy też samochód serwisowy, gdzie jakaś pani naprawia lampy. Lampy dodatkowo świecą w ciemności, więc to jakiś plus. No ale ten patent mogliśmy sprawdzić w tym podstawowym zestawie z płytami ulicznymi, a jak to wygląda z drugiej strony? Zaraz się oczywiście przekonamy. No i prezentuje się to w ten sposób. O! Mamy tutaj ujęcie z nieco innej strony i mamy pokazane takie scenki, gdzie możemy zobaczyć, że wysięgnik jest ruchomy, że tutaj można chyba wynająć rower za piątaka. Tutaj też jest taka siłownia na wolnym powietrzu przy tym miejscu, gdzie można sobie zrobić piknik. No a tak w środku prezentują się sklepy. A jak w środku prezentuje się pudło, zaraz zobaczymy. A wnętrze wygląda tak. Mamy 5 ponumerowanych worków oraz jeden worek z nieco większymi płytkami. Mamy takie płytki 16 na 16, na których będziemy budować sklepy oraz płytki drogowe, więc to też po prostu podbija cenę i dzięki temu myślę, że zestaw już może jakiś tam jeden punkt przy ocenie dostać. Tutaj mamy też instrukcje podzielone na 5 książeczek, no ale to jest, wiecie, taka opcja, każdy bierze jeden worek i buduje razem. A tutaj mamy naklejki, których szczerze mówiąc jak na taką rozpiętość zestawu nie ma jakoś specjalnie dużo. Mamy naklejki na samochody, mamy też te na sklep, więc myślę, że jest to absolutnie do przełknięcia. Cóż, mnie nie będzie pomagać szereg osób, żeby to zbudować szybciej, więc chwilę to potrwa, ale ja i tak zaraz do Was wracam z gotową konstrukcją. Po złożeniu ten zestaw powoduje troszeczkę inny odbiór. Ma się wrażenie, że jest nieco większy, ale zawdzięcza to głównie tym płytkom drogowym, które tutaj są dołączone, no bo gdyby zabrać ten segment cały uliczny, no to ten zestaw byłby naprawdę niewielki. Czy to usprawiedliwia jego cenę? Też niekoniecznie, ale myślę, że te płytki drogowe rzeczywiście wpływają dość pozytywnie na odbiór tych zestawów pod kątem wizualnym. Natomiast zaraz sobie omówimy część pod kątem konstrukcyjnym i tutaj już chyba nie będzie tak różowo. Znajdziemy tutaj trzy pojazdy, coś na wzór rikszy albo po prostu takiego rowera z dostawką. Mamy też samochód sportowy oraz samochód serwisowy, którego kierowca, czy też właściwie kierowczyni serwisuje lampy w mieście Lego. No i jeśli chodzi o rikszę, bo ona jest tutaj zdecydowanie najmniejsza, to jest po prostu rower, do którego zamontowano taką przyczepkę. Tutaj możemy wstawić minifigurkę, no a kierowca oczywiście pcha To pudło i dzięki temu można sobie tak eksplorować miasto w dość nietypowy sposób. Odłożę to może na bok i pokażę Wam, jak wygląda samochód sportowy. Szczerze mówiąc, całkiem przyzwoicie, całkiem nawet nieźle jest zabudowany, bo tutaj co prawda mamy przy nadkolach takie delikatne szpary, ale one nie są widoczne przez to, że to wnętrze jest czarne i dzięki temu jest całkiem spoko. Tutaj jeszcze bardzo sprytnie ukryto bara, którego możemy odpiąć i dzięki niemu wyciągać tajle z tych dróg miejskich. Co do wnętrza, jest dość szeroko, bo samochód jest szeroki na 6 studów, a nawet tak powiedziałbym oszukany na 7, bo mamy tutaj oczywiście te progi z lewej i z prawej strony. On nie posiada otwieranych drzwi, szkoda, ale w środku rzeczywiście kierowcę można dość wygodnie usadzić. Nawet tutaj mamy taki podwójny wydech, jest naprawdę przyzwoicie, aczkolwiek troszeczkę można było zrobić inną szybkę, ewentualnie jakiś dźwigany dach, byłoby pewnie jeszcze lepiej, ale naprawdę jak na takie standardy LEGO City jest przyzwoicie. Co do samochodu serwisowego, mamy tutaj taki wysięgnik, możemy oczywiście sobie nim obracać na wszystkie strony. Z tyłu znalazło się też trochę sprzętu, mamy młotek, mamy też jakiś klucz, tutaj są takie barierki ostrzegawcze, a w tym miejscu myślę całkiem fajna opcja, bo znalazły się dwa plejty 1x2 w kolorze fosforyzującym, więc jakbym teraz zgasił światło, to byście mogli zobaczyć, jak one świecą, ale nie będę tego powtarzał, robiliśmy ten test w recenzji płytek drogowych i tam mogliście zobaczyć, że rzeczywiście te klocki całkiem konkretnie sobie świecą. No i co do tego, jak wygląda samochód w środku. Mamy po pierwsze otwierane drzwi. Po drugie, w środku jest naprawdę bardzo dużo miejsca jak dla jednej figurki. Można by tutaj śmiało upchnąć kierowcę i pasażera. No i co do wyglądu, nie jest to jakiś super ekstra szałowy samochód. Tutaj on też jest bardzo kwadratowy, dlatego że paka tutaj jest idealnie spasowana na szerokość, na kształt z przodem. No ale myślę, że jakby tutaj można było coś zmienić, ewentualnie jakieś nadruki czy naklejki z przodu, może troszeczkę by zmieniły odbiór tego pojazdu, ale wydaje mi się, że on jest po prostu najsłabszy z tej trójki, bo samochód sportowy oraz riksza wypadają lepiej. A jak prezentuje się ten fragment miasta nazwany ulicą Handlową? Ano, mamy tutaj oczywiście te płytki drogowe, mamy tutaj też po bokach spady, na środku mamy przejście dla pieszych, tutaj też oczywiście są te takie progi zwalniające, a tutaj nawet zwróćcie uwagę, że mamy znak drogowy z informacją, że przejście dla pieszych tutaj się znajduje. Po bokach mamy lampy, no ale chyba najbardziej interesuje nas to, co znalazło się tutaj jako te fragmenty miasta. Mamy taką naprawdę niewielką siłownię na świeżym powietrzu i tutaj już widać, że no za bardzo chyba ktoś nie dba o czystość w mieście, bo pies zrobił kupę. Tutaj jest możliwość oczywiście podciągania się na dwóch drążkach, mamy też taką niewielką ławeczkę, no i miejsce, gdzie możemy postawić choćby bidon. Tutaj też znalazł się hydrant. Ale chyba bardziej interesują nas oczywiście te sklepiki. Jeśli chodzi o piekarnię, spoko patent co do tego parkingu rowerowego. Tutaj mamy też okienko, gdzie można sobie oczywiście kupować na wynos pieczywo. Tutaj jest też taki niewielki jakiś stoliczek z krzesłem, ale nie wiem dlaczego tak to było w instrukcji. Wystarczy zrobić Choćby tak i już jest wygodniej, można normalnie wyjść. Prawie normalnie, oczywiście ten croissant nam tutaj delikatnie przeszkadza, ale jest to wiele lepiej niż według zalecenia z instrukcji. Także jeśli będziecie ten zestaw kupować, od razu przesuńcie sobie ten stoliczek, bo nie wiem, kto to wymyślił, może po prostu przy projektowaniu zostało to w jakiś sposób przeoczone. Mamy tutaj też takie kolorowe markizy, natomiast chyba najdziwniejsze jest to, że te budynki są bardzo płaskie. One są głębokie tylko i wyłącznie na 3 study, nie liczę tej ściany z przodu, a w środku znalazły się bagietki. Tutaj za pomocą tego, co jest najczęściej łodygą dla różnej maści roślin, mamy taki uchwyt na precle, znalazła się tutaj też kasa fiskalna i niewielki ekspres. A tutaj też pomiędzy budynkami znalazł się kosz na śmieci. Ale jeszcze z powrotem obrócę, żebyście mogli zobaczyć, jak prezentuje się sklep rowerowy. Z przodu chyba zdecydowanie lepiej niż w środku. Mamy na dachu coś, co ma imitować takie sztuczne góry, bo rower górski sobie po tych górach rzeczywiście zasuwa. Całkiem spoko patent. Ładnie też wygląda ta witryna. Możemy pokręcić tym rowerem na wystawie. Szkoda, że tylko jednym, ale mimo wszystko spoko. A w środku jest jeszcze biedniej niż w piekarni, no bo mamy tutaj jakąś taką niewielką kasę. Też ona delikatnie zastawia możliwość wejścia do środka albo wyjścia ze sklepu. Mamy ten podest, na którym kręcimy rowerkiem, a tutaj znalazł się taki niewielki zakątek, w którym można dobrać kaski. Niebieskie i różowe, dla chłopczyka, dla dziewczynki i to właściwie wszystko, więc troszeczkę mi brakuje więcej wyposażenia, ewentualnie jakiegoś zamknięcia dachu, choćby tak jak mamy tutaj, no bo zwróćcie uwagę, że te dwa study różnicy powodują, że mamy wrażenie, że tutaj coś pominięto i o czymś zapomniano. Ale ogólnie rzecz biorąc, jak mam to oceniać tak pod kątem robienia takiego miasta, które jest w miarę otwarte, w miarę bawialne i jako tako wygląda z jednej strony, nie jest źle, no ale też nie jest to poziom modularów. A tak prezentuje się minifigurkowa ekipa. Po lewej mamy gościa, który porusza się tym sportowym samochodem, zgubił rękawy, ale myślę, że wygląda całkiem przyzwoicie jako gość, który na przykład może biegać sobie gdzieś nad przystanią po jakimś molo i oczywiście dbać o formę. Obok mamy panią, która tutaj ogarnia tematy związane z latarniami. Najlepiej chyba z całej tej ekipy wygląda pan, który sprzedaje w piekarni, no bo mamy takiego niby kucharza, niby baristę, naprawdę wygląda to całkiem przyzwoicie. Co do pana dziadka, pan dziadek kojarzy mi się z panem Henrykiem Pijanowskim, który prowadził Koło Fortuny, zanim to było modne. No a tutaj mamy jeszcze dzieciaka i taką sportową panią, która ma całkiem ciekawą czapkę, bo spod czapki wystaje jej taka blond fryzurka i zdecydowanie to wypada całkiem ok. Mamy tutaj, myślę, całkiem przyzwoity pakiet miejskich minifigurek. Nie jest to zestaw, który potrafi wprawić w jakąś mega euforię, nie jest to też zestaw, który będzie na szczycie listy marzeń, ale myślę, że jeśli budujecie miasto LEGO i szczerze mówiąc chcecie się przede wszystkim skupić na nowym systemie dróg, no to ten zestaw powinien zagościć w waszych kolekcjach, pod warunkiem, że nie będziecie go kupować w cenie katalogowej, bo oczywiście to jest rozbój w biały dzień. Natomiast jeśli uda wam się wyhaczyć dobrą cenę, to warto rozważyć jego zakup, bo Jest przyzwoity, można go troszeczkę przebudować, powiększyć i wtedy będzie nieco lepiej niż przyzwoicie, no ale to oczywiście zależy od tego, jakie macie dostępne klocki, jak chcecie też nadać charakteru takiego własnego temu zestawowi. A na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!